O kurde!
<laughs>
O ja pierdolę. No żeś mi tam popalić.
Z grubej rury, a nie tam, wiesz, jakieś energusie.
Ale fajny widoczek.
Najgorsze, że ja się w ogóle nie boję, nie?
Zazdroszczę.
<laughs> To ja ci zazdroszczę.
<laughs>
Arek, trzymaj się.
Ja pierdolę! Ja! Ja! Ja!
Patrz, stary!
Ja! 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 Ja!
Piona, mordo.
O!
Jak było?
Hardkorowo.
Mówiłem ci, z grubej rury trzeba iść, a nie tam energusie. <laughs>
Patrz.
No i bardzo dobrze, patrzcie się, jak mu się ręce trzęsą, nie? Jest kosmos po prostu. Jest kosmos.
Aż łzy mi leciały.
Gratulacje.
Dzięki.
Pierwszy raz na Zadrze za nami.